Zapraszamy wszystkich do krainy baśni, gdzie słoneczko świeci, a gwiazda nie gaśnie. Przypomnijmy sobie razem, jeśli chcecie, bajkę kolorową, najpiękniejszą w świecie. Niedaleko nad rzeczką mieszkała doba z córeczką. Córeczka, chociaż mała, swej mamie pomagała, a zwała się Czerwony Kapturek. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, Czerwony Kapturek to ja, właśnie ja. Mam warkoczyk, piękne oczy, buzię mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, Czerwony Kapturek to ja, właśnie ja.
Cały świat nie psoci, nie kłamie, a ma 7 lat. Nie zna wioski, śpiewa wioski, kocha każdy kwiat. Pobiegnie na wzgórek, a las jej brat.
Czerwony Kapturek to ja, właśnie ja. W lesie mieszkała babcia Czerwonego Kapturka. Pewnego razu mamusia mówi do córeczki.
Był leśniczy u mnie z wieczora, przyniósł wieści, że babcia jest chora. Trzeba jej szybko zanieść lekarstwa, ja nie mogę zostawić gospodarstwa. Nie trać, córeczko, czasu, leć do babci do lasu. Idź prosto jak ta ścieżka, tylko nie zbaczaj z drogi, bo tam w lesie wilk mieszka. Okrutny i srogi, słuchaj mojej przestrogi.
Czerwony kapturek, jak przykazała matka, nie się piórek, ani zrywa kwiatka. Tam pagórek, a w środku ścieżka gładka. Pięknie czerwony kapturek, pięknie prosto Siebie. Malutkie ptaszki gile ostrzegały dziewczynkę przed grożącym niebezpieczeństwem. Tu, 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 gil. Tu, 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 gryl. Czerwony kaptur, uważaj, tu, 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 lis. Wilk cię chętnie zgryzł. I lisi każdy zwierz. Śpieszę dziewczynko, śpiesz. Tu, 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 gil. Tu, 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 gryl.
Wtedy śpiew gila zamilkł, zatrzeszczał w pobliżu krzak i za krzaka pojawił się wilk, a odezwał się basem tak.
Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków ani pazurków. Ja się wywodzę z takich wilków, które nawet nie krzywdzą motylków.
Panie wilku, ja idę do babci. Babcia jest chora i czeka już od rana.
A gdzie mieszka twoja babunia kochana?
W lesie przy siódmym pagórku.
No to się spiesz, czerwony kapturku.
Babcia czeka od godzin już kilku. Muszę już lecieć, pa, pa, panie wilku.
Biegnie czerwony kapturek, biegnie prosto przed siebie, nie ogląda wiewiórek, ani dziurek na niebie. Nóżkami szybko kręcę, dopadł cicho i zlecę. Na wszystkie wnuczki czeka i wypatruje z daleka. Wilk biegł szybko borym lasem i tak podśpiewywał basem.
Własną nóżka i kopytka sprytnie smyle. Mam pułapkę, złapę babkę już za chwilę.
Gdy w brzuchu burczy, rozstaje z gulczy i je wszystko teraz użyta już niego wilk. Swoim Na nóżkę, w brzuchu burczy, dostaje skurczy i je wszystko teraz skurczy, taki z niego wilk. Kto tam?
A ja, babciu, Czerwony Kapturek, borem lasem przebiegłam tu sama. Z lekarstwami przysłała mnie mama.
Nie zdążyłam ci dojrzeć przez szybkę. Chodź do okna.
Niestety nie mogę, po drodze skaleczyłam się w nogę. Ledwo stoję, ach, spójrz, babciuniu.
No i babcia otworzyła.
Mam chrapkę na papkę, gdy w brzuchu burczy, dostaję skurczy i jem wszystko, że aż furczy, taki ze mnie wilk.
To rzekł zły wilk, połknął staruszkę tak, jak się połyka muszkę. Oblizał się, jęzorem mlasnął, wlazł pod pierzynę i zasnął.
Nie, nie, burek nie jesz, nie tak. Czerwony kapturek to ja, właśnie ja.
To rzekły wilk.
Kto tam?
To ja, babciu, Czerwony Kapturek, borem lasem przebiegłam tu sama, z lekarstwami przysłała mnie mama.
Wejdź do środka.
Już idę, już lecę, może zapalić świecę.
Nie, ja wolę, kiedy jest ciemno. Chodź, kapturku, przywitaj się ze mną.
Babciu, taki dziwny masz głos, dlaczego mówisz przez nos?
Jesteś głupia, ugryzła mnie osa, a zresztą nie wtrącaj się do mojego nosa.
Babciu, dlaczego jesteś taka zła?
Boś za długo do mnie szła.
Babciu, a gdzie twoje ręce?
Pod pierzyną, bo mi marzną na zimie. Przestań pytać i usiądź przy mnie.
Babciu, ale ja się trochę boję, bo te zęby są jakieś nie twoje.
Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby. A że jeść tymi zębami wygodnie, zaraz ci to udowodnię.
To rzekły wilk połknął dziewuszkę tak, jak się połyka muszkę. Oblizał się jęzorem, mlasnął, wlazł pod pierzynę i zasnął. Nie troszczę się więcej o nic, ale to, moi drodzy, nie koniec, bo to przez lasy i dąbrowy wędruje pan gajowy.
Przez lasy, przez dąbrowy, Wędruje gajowy, la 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 la.
Hej, wilku bury, łapy do góry, coś zrobił z babcią i czerwonym kapturkiem. Oddawaj je, bo ci szyję kulami zaraz przeszyję.
Ojej, po co tyle hałasu? Zapomniałem wrócić do lasu. Zaspałem, myślałem, że to niedziela. Błagam, niech pan nie strzela. Litości, panie gajowy.
Ale to ci nie ma mowy, będziesz miał, wilku, nauczkę. Oddawaj tu babci wnuczkę.
Już,
Liczę do trzech. Liczę do trzech, a potem...
już oddaję, tylko niech pan tą lufę odsunie. Muszę się trochę naprężyć. <coughs> Da pan babunia? <coughs> Razem z wnuczką.
No i wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie.
Co się z wilkiem dzieje? Wilkonek musiał wie. I zamieszkał sobie zoo, jemu niezbyt jest wesoło. To że na wszystkich zły, wow, wow, i przez kraty szerzy kły, wow, wow. Nie podchodźcie tam za blisko, bo to bardzo złe wilczysko. Bo to bardzo złe wilczysko. A teraz już będzie koniec, nie pytajcie więcej o nic. Gdybyśmy coś wiedzieli, to byśmy wam powiedzieli. To jest dla wszystkich zły, wow, wow, i przez kraty szerzy kły, wow, wow. Nie podchodźcie tam za blisko, bo to bardzo złe wilczysko. Bo to bardzo złe wilczysko.
Bajki i książki czytajmy zawzięcie. Do świata wiedzy znajdziemy zaklęcie. Świat jest wielki, a po drodze tyle pytań. Odpowiedzi znajdziemy w kartach książek. Książki mówią, nie zabłądzi ten, kto czyta. Książki mówią, że ciekawscy żyją mądrzej.